Jestem na tym,
M G
koło KFC, tego nowego, na skrzyżowaniu koło BP.
Uści
No to już, no to jest żadna odległość. No zobaczymy, jak wyjedziesz tam na górkę i wbijesz się na Krzyską, to wtedy będziemy mieli porównanie.
Bambi, C L K
No tak, dokładnie, no na tą chwilę. Oczywiście z anteny ręcznej, z urządzenia, więc nie zapinałem samochodowej anteny. No, ale no, mam nadzieję, że bez problemu będzie ta łączność do samego końca.
A Bambi I Ż
No to się okaże.
I trudno się mówi. W tej chwili jestem przy starym szpitalu na rondzie. Jak to słychać?
W skali czterostopniowej na 1, 2 się waha, natomiast cały czas w 100% zrozumiale.
No to okej, dla porównania to możemy jeszcze w analogu. Dla porównania. No i to byłoby niezłe. Jeżeli to tam rzeczywiście nagrywasz gdzieś tam, to powiem ci, że na porównanie moglibyśmy przejść w FM.
To czekaj, który kanał był FM-owy, pamiętasz?
Wiesz co, no prawdopodobnie drugi, trzeci.
Saline
Pierwszy był przy...
podane wyrazy są one
Tak?
Dobra, trzeci kanał przyjdź.
wypisane poziomy al up pi one owa a które
Jestem.
No panie, bez porównania, chłopie. Wracamy, nie będziemy się denerwować.
tak czyni
No widzisz, dobrze, no. Chociaż nie jest też tak źle, no moje ucho jest do szumu przyzwyczajone. To ten, dobra, no to wracamy z powrotem.
użyte krotnie nie
No i teraz wiesz, teraz przynajmniej cicho i nie szumi elegancko.
litery czytane kolejno autyami tworzą rozwiązanie.
No nie, no to jest fakt, że czy jesteś, czy masz zasięg, czy jest to na granicy zasięgu, no słychać tak samo i tak samo jest z Testarem i to jest nawet fajne, no nie?
Salumeczka C L L Gol
Natomiast jak już jesteś rzeczywiście tak za daleko, żeby te dane dobrze szły, to czasem będzie rwało, a w FM-ie to ucho sobie dopowie to i tamto.
Ol.
Nie, no zgadza się, natomiast musimy jeszcze zrobić, ale to pewnie po świętach, porównanie, jak szybko się synchronizuje po utracie ramek, wiesz?
No, no.
Kopciuszek.
Słuchaj, jestem w tej chwili już na Krzyskiej.
K
Zjeżdżam, skręcam do klubu. Tutaj te okolice. No to teraz już będę otwarty. Na otwartym terenie, więc będzie tylko lepiej, nic innego.
S U
No wiesz, zasadniczo ja mam górkę jeszcze, nie? Tam, gdzie jest bania, także ten pagórek cię troszeczkę zasłania. Dobra, jedź i jak dojedziesz, to daj znać.
M U N M
No okej, no jestem w zasadzie na miejscu właśnie.
Aha.
Parkuję mój piękny wóz.
U M
No coś to dużo ludzi dzisiaj.
M M
No. Parkuję wóz i wysiadam.
No dobra, no to wypakuj się, jak wyjdziesz, zobaczymy jeszcze. Wejdziesz, tak dla picu jeszcze będziesz wołał, jak będziesz w budynku, wiesz? Bo ciekaw jestem, jak to wyjdzie z budynku.
Okej. No więc biegnę sobie, znaczy się idę spacerkiem, nie biegnę. Żeby nie było. Chowam się już za budynek i wchodzę aktualnie do środka. Jestem już w środku. No i jak?
Cały czas płynnie i bezproblemowo. No widać było efekt, że siedzisz, że wyszedłeś z puszki, wiesz? Bo sygnał od razu skoczył na maksa.
No to dobrze. Znaczy się, że działa. Dobra. To porównania będą później. Już wchodzę do klubu, a to zamieszanie. Tymczasem cześć.
No pozdrowienia w takim razie dla kolegów z klubu i do usłyszenia.
Cześć, na razie.